Ktoś tu z Państwa siedzących prelegentów miał takie doświadczenie spotkania z żywym Bogiem?
Wygląda na to, że zawsze ktoś musi zacząć. Tak, miałem spotkanie z żywym Bogiem, z tym, że jako człowiek też czasem wątpiący i sceptyczny mam pewne czasem opory, żeby to tak nazywać, ale powiem o takim doświadczeniu właściwie nie pierwszego spotkania. To było doświadczenie, które wiązało się z medytacją i kontemplacją. No, kontemplacja to jest duże słowo, dlatego że w chrześcijaństwie czasami mówi się o tym, że trzeba wejść na jakiś poziom rozwoju duchowego. Byłem na sesji medytacyjnej u benedyktynów w Lubiniu, w klasztorze lubińskim. I jechałem tam samochodem. Kiedy wjeżdżałem przez bramę do klasztoru, to tam był jakiś taki próg i urwała mi się rura wydechowa. W związku z czym i ta rura ciągnęła, oczywiście wszystko zaczęło straszliwie warczeć, ta rura ciągnęła się po ziemi, wywołało to bardzo dużo hałasu. No i jakoś tę rurę z ojcami benedyktynami zawiązaliśmy na sznurku i pojechaliśmy do pobliskiego warsztatu. No i potem była sesja medytacyjna. Sesje medytacyjne w klasztorze w Lubiniu wyglądają tak, że żyjemy normalnie przez te całe dni wraz z zakonnikami i od czasu do czasu po prostu siadamy, medytujemy w ciszy, powtarzając zgodnie ze wschodnią tradycją w duchu: Panie Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną, Panie Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. No to jest cała historia, zachęcam wszystkich do tego typu sesji. I pamiętam swoje doświadczenie, kiedy trzeciego dnia, po tych dwóch dniach w klasztorze, po tych dwóch dniach zmagania się z różnymi myślami, a jak ja wrócę do Szczecina, no tam jeszcze mnóstwo problemów jakichś miałem wtedy osobistych, to był bardzo trudny czas. I po jednej z sesji medytacyjnych wstałem i musiałem iść do warsztatu po ten samochód. I wtedy miałem takie doświadczenie, idąc, było lato, był lipiec, i nagle zdałem sobie sprawę z tego, że ja w tym świecie jestem u siebie w domu i że wszystko jest na swoim miejscu. I nagle zacząłem patrzeć na ten cały świat oczami dziecka, być tu i teraz.
I w pewnym sensie czułem się wtopiony w ten cały świat, jako jego część nieodłączna, tak jak pani Moneta Malewska powiedziała. A jednocześnie słyszałem jakby w myślach głos przemawiający do mnie. I ja się odezwałem, znaczy to nie był taki głos schizofreniczny, to były myśli po prostu, nie? Żeby nie było, że słyszę głosy. I taki dialog podjąłem, mówię, ale przecież jeżeli ja się tak czuję wtopiony, stopiony z tym wszystkim, to proszę Cię, Panie Boże, żebyś pomógł mi, pozwolił mi jednak zachować jakąś swoją tożsamość mnie jako osoby. I takie wtedy słowa przyszły mi do głowy. Wszystko, co dobre, będzie zachowane. I to jest moje doświadczenie spotkania z żywym Bogiem. Dziękuję bardzo.
Ja zaryzykuję również swoją opowieść. Chociaż muszę przyznać, że nie wydaje mi się, żeby takie osobiste świadectwa miały jakiś wielki sens, ale oczywiście takie doświadczenie również w sobie noszę. Ono jest chyba jednak negatywne, w tym sensie, że byłem kiedyś bardzo gorliwym katolikiem, jako licealista i po maturze, myśląc o różnych możliwościach, jedną z możliwości, która mnie bardzo pociągała, było życie zakonne. I rzeczywiście dosyć dużo czasu, około 6 lat spędziłem jako zakonnik. I to oczywiście było związane z bardzo intensywnym życiem modlitewnym, duchowym, medytacyjnym. Byłem u Dominikanów. I pierwsze lata, nowicjat, pierwszy rok, to był czas, kiedy byłem na takim duchowym, emocjonalnym, powiem, haju. To znaczy wszystko mnie cieszyło. To znaczy znalazłem wreszcie sens swojego życia. To znaczy rzeczywiście znalazłem miejsce i sens życia. To trwało około 2 lat. I rzeczywiście bardzo chciałem być radykalny w tym swoim powołaniu.
Potem przyszły takie chwile, które <laughs> w podręcznikach duchowości są oczywiście świetnie opisane, to znaczy mówi się o ciemnych nocach, o kryzysie wiary, prawda, o takim oczyszczeniu przez to, że no właśnie, najpierw zostałem opróżniony z tych pozytywnych emocji, <laughs> prawda, znaczy przestało mnie to cieszyć po prostu, ale to jeszcze nic złego, prawda, no bo wiadomo, że to tak powinno wyglądać. U Dominikanów zostałem też antyklerykałem, <laughs> zatwardziałym, obserwując też to życie od środka. Ale ten kryzys bardzo mocno się pogłębiał i kolejne 4 lata w zasadzie cały czas byłem na takiej drodze prowadzącej, no nie wiem, jak to oczywiście są metafory wszystko, tak? W dół, w ciemność, w przepaść. <clears throat> I był taki okres, to już było pod koniec mojego pobytu w zakonie, kiedy moja wiara była już tylko decyzją na wiarę. Była pozbawiona jakichkolwiek obrazów, jakichkolwiek emocji. No i wtedy to był też czas, kiedy rozstałem się z zakonem, nie ze swojej decyzji, bo właśnie jakby po stronie mojej decyzji było to chcę zostać i pomimo wszystko, pomimo tego, że absolutnie już tutaj nic nie czuję, <clears throat> żadnego powołania, te kwestie wiary są dla mnie zupełnie ciemne, niejasne, że jednak chcę zostać, to znaczy to była decyzja po prostu wiary. Nie tyle samej wiary, co decyzji, chęci wierzenia, tak? No i oczywiście to było związane z, jak Państwo być może wiecie, rozeznawanie powołania zawsze jest dwustronne, to znaczy musi chcieć kandydat, tak? I <laughs> musi zostać potwierdzone to przez zwierzchność, tak? Akurat w tym przypadku przez władze zakonu. Więc no, dosyć mocno również odczułem ten rodzaj odrzucenia jednak. I jeśli miałbym mówić o spotkaniu Boga żywego, to mam z tym straszny problem, bo to jest oczywiście pytanie, w którym miejscu tego mojego doświadczenia pojawia się Bóg żywy. Czy On pojawia się w tym momencie, kiedy zaprasza mnie do pójścia, żyje we mnie jakaś jeszcze tradycja, o której mówił Pan, modlitwy Jezusowej. To są rzeczywiście takie proste akty modlitwy, po której się niczego nie spodziewam. Po prostu są jakimś rodzajem takiego wewnętrznego zwrócenia się Ale właśnie ta moja lektura już późniejsza Pisma Świętego, jakby to jest też trochę coś, o czym wczoraj mówiłem. Znaczy ona pokazuje, że w zasadzie dla mnie nie jest istotne rozstrzygnięcie, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje, prawda? To znaczy, bo On w moim życiu istniał wtedy, kiedy jakby był źródłem czegoś dobrego i nie istniał wtedy, kiedy się osuwał, kiedy opuszczał, tak? I myślę, że ja osobiście nie mam już teraz, nie odczuwam konieczności przyświadczenia temu, że on istnieje, czy że nie istnieje. Znaczy, według mnie, znaczy to doświadczenie wiary jako decyzji na wiarę jest już we mnie chyba tak mocne, że chciałbym po prostu żyć w taki sposób, żeby doświadczać miłości drugiego człowieka, żeby żyć w tym świecie, nie spodziewać się niczego, co będzie później, tak? Żeby całą swoją religijność ograniczyć do tu i teraz, właśnie ufając świętemu Pawłowi, tak? Że Pawłowi czy Janowi, tak? Akurat w tym momencie zacytuję świętego Jana, że Bóg jest miłością i ten, kto kocha ludzi, doświadcza Boga, kto nie kocha człowieka, ten nie doświadcza Boga. I to, znaczy, to jest wszystko, tak wczoraj powiedziałem, to jest wszystko, co ja chcę, co ja muszę wiedzieć o Bogu. Prawda? Te wszystkie kwestie teologiczne, to całe zaplecze, to czy ten Bóg przychodzi do mnie i mówi w myślach, czy mówi do mnie przez innych ludzi. Ja nie sądzę, żeby dla mnie to było istotne. To jest takie chyba dość świadectwo negatywne. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę.
Oczywiście dla mnie to doświadczenie Boga i którym bardzo się cieszę, oczywiście doświadczenie Chrystusa, no i jako wiadomo, ksiądz, wiem, że cały czas to próbuję, no, że może prosta sprawa, no ale kiedy mamy, wiadomo, wiarę i wierzymy w to, że Bóg stał się człowiekiem. Ja uważam, że często mamy, nawet katolicy praktykujący, mamy problem z tym, że nie do końca wierzymy w to, no, że No, Bóg jest wspaniały, stworzył ten świat i niepojęty, wszystko potrafi, może. Jest Trójca Przenajświętsza, która nam daje takie, no, te relacje, no, tam ta ikona trzech aniołów, które jest, patrzy na siebie, to życie rodzinne Boga, wspaniałe wszystko, ale w tym momencie, kiedy Bóg decyduje, no, robi taką naradę i decyduje, że wysyła nową osobę na ziemi i staje się człowiekiem, i staje się jak ja, no, jak ja, jak każdy. No, że wiadomo, że każdy człowiek jest tak ważny, bo sam Chrystus stał się człowiekiem. No? To uważam, że jest taka rewolucja kopernikańska, która próbuję każdego dnia, no? Nie tylko kiedy odprawiam mszę, kiedy realnie dla mnie jest Chrystus na ołtarzu i no, jest to fascynujące bez emocji, bo to jest, oczywiście cytuję świętego Josemarię, który uważam, że jest wielkim świętym. On mówi, ja z chęcią, z entuzjazmem, ja nigdy. Ale z miłością tak. Ja widziałem, że Bóg mi prosi o to i ja to robię dla Niego dobrowolnie, nie? Bo nie ma miłości bez wolności, jasne. No? Dlatego wydaje mi się, że często może być, że to doświadczenie Chrystusa, szukając na entuzjazm, że czuję się dobrze, że kiedy mamy taką kulturę, tak sentymentalną kulturę, jest główną, właśnie jest już główną kulturą, jeśli chodzi o wiarę. No? Raczej są emocje, są uczucia, jest głowa, jest człowiek, cały człowiek, który kocha, no? Z duszą i całym. I to jest to, co próbuję i uważam, że można powiedzieć, że są momenty lepsze, gorsze, ale uważam, że to jest to. I dlatego jestem zafascynowanym książkami papieża Benedykta XVI, które uważam, że robią ogromną robotę i historia będzie sprawiedliwa z nim, no bo teologia, pewna teologia bardzo inteligentna, grupa inteligentnych ludzi mówili, ta grupa mówiła, że no, Chrystus nie jest Bogiem. No, w momencie, kiedy no to jest fascynujące, że jest człowiekiem i Bogiem. I to jest to, co cały czas fascynuje to misterium i mamy całe życie się pogłębiać i żyć na codzienno. To jest dla mnie to mnie fascynuje i próbuję tym żyć.
Może parę... Co? Tak? Może parę słów z mojej strony. Ja sądzę, nie mówię, że ja wiem, tylko ja sądzę, od kiedy jesteśmy wyrzuceni z raju, jesteśmy sami odpowiedzialni dla wszystko, co zrobimy. Dzisiaj istnieją nawet nowe bogi, to znaczy najmniej jeden, pieniądze, który jest bardzo szkodliwy dla wiary, myślę. I przepaść między biednymi, bogactwem i bogactwem dalej rośnie. I myślę, dla tych, którzy na drugą stronę stoją i coraz więcej mówią, statystyki są to i będą to, na te mówi się, jeśli Bóg nie istniałby, byłoby potrzeba go stworzyć. Ja myślę, to dużo mówi, a nadal pytam, dlaczego Bóg nie dał nam dobrą wolę zamiast wolnej woli. Ja osobiście chciałbym być dobrym człowiekiem. I to w każdej sytuacji czuję, to jest to, co ja chciałbym osiągnąć, obojętnie co zrobię. I może by to jest Bóg, a ja powiem, to jest po prostu przyroda. Dziękuję.
Stałem czytelnikiem Pisma Świętego, Nowego Testamentu. Żyje we mnie jakaś jeszcze tradycja, o której mówił Pan, modlitwy Jezusowej. To są rzeczywiście takie proste akty modlitwy, po której się niczego nie spodziewam, po prostu są jakimś rodzajem takiego wewnętrznego zwrócenia się. Ale właśnie ta moja lektura już późniejsza Pisma Świętego, jakby to jest też trochę coś, o czym wczoraj mówiłem. Znaczy ona pokazuje, że w zasadzie dla mnie nie jest istotne rozstrzygnięcie, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje, prawda? To znaczy, bo On w moim życiu istniał wtedy, kiedy jakby był źródłem czegoś dobrego i nie istniał wtedy, kiedy się odsuwał, kiedy opuszczał, tak? I myślę, że Ja osobiście nie mam już teraz, nie odczuwam konieczności przyświadczenia temu, że on istnieje, czy że nie istnieje. Znaczy, według mnie, znaczy to doświadczenie wiary jako decyzji na wiarę jest już we mnie chyba tak mocne, że chciałbym po prostu żyć w taki sposób, żeby doświadczać miłości drugiego człowieka, żeby żyć w tym świecie, nie spodziewać się niczego, co będzie później, tak? Żeby całą swoją religijność ograniczyć do tu i teraz, właśnie ufając świętemu Pawłowi, tak? Że Pawłowi czy Janowi, tak? Akurat w tym momencie zacytuję świętego Jana, że Bóg jest miłością i ten, kto kocha ludzi, doświadcza Boga, kto nie kocha człowieka, ten nie doświadcza Boga. I to, znaczy, to jest wszystko, tak wczoraj powiedziałem, to jest wszystko, co ja chcę, co ja muszę wiedzieć o Bogu. Prawda? Te wszystkie kwestie teologiczne, to całe zaplecze, to czy ten Bóg przychodzi do mnie i mówi w myślach, czy mówi do mnie przez innych ludzi. I ja nie sądzę, żeby dla mnie to było istotne. I to jest takie chyba dość świadectwo negatywne. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę.
Oczywiście dla mnie to doświadczenie Boga i którym bardzo się cieszę, oczywiście doświadczenie Chrystusa, no i jaką wiadomo, ksiądz wiem, że cały czas to próbuje, no, że może prosta sprawa, no ale kiedy mamy, wiadomo, wiarę i wierzymy w to, że Bóg stał się człowiekiem. Ja uważam, że często mamy, nawet katolicy praktykujący, mamy problem z tym, że nie do końca wierzymy w to, no, że no, Bóg jest wspaniały, stworzył ten świat i niepojęty, wszystko potrafi, może. Jest Trójca Przenajświętsza, która nam daje takie, no, te relacje, no, tam ta ikona trzech aniołów, które jest, patrzy na siebie, to życie rodzinne Boga, wspaniałe wszystko, ale w tym momencie, kiedy Pan decyduje, no, robi taką naradę i decyduje, że wysyła swoją osobę na ziemi i staje się człowiekiem, i staje się jak ja, no, jak ja, jak każdy.
No, że wiadomo, że każdy człowiek jest tak ważny, bo sam Chrystus stał się człowiekiem. No? To uważam, że jest taka rewolucja kopernikańska, która próbuję każdego dnia, no? Nie tylko kiedy odprawiam mszę, kiedy realnie dla mnie jest Chrystus na ołtarzu i no, jest to fascynujące bez emocji, bo to jest oczywiście, cytuję świętego Josemaría, który uważam, że jest wielkim świętym, on mówi, ja z chęcią, z entuzjazmem, ja nigdy. Ale z miłością tak. Ja widziałem, że Bóg mi prosi o to i ja to robię dla Niego dobrowolnie, nie? Bo nie ma miłości bez wolności, jasne. No? Dlatego wydaje mi się, że często może być, że to doświadczenie Chrystusa, szukając na entuzjazm, że czuję się dobrze, że kiedy mamy taką kulturę, tak sentymentalną kulturę, jest główną, właśnie jest już główną kulturą, jeśli chodzi o wiarę. No? Raczej są emocje, są uczucia, jest głowa, jest człowiek, cały człowiek, który kocha, no? Jest duszą i całym. I to jest to, co próbuję i uważam, że można powiedzieć, że są momenty lepsze, gorsze, ale uważam, że to jest to. I dlatego jestem zafascynowanym książkami papieża Benedykta XVI, które uważam, że robią ogromną robotę i historia będzie sprawiedliwa z nim, no, bo teologia, pewna teologia bardzo inteligentna, grupa inteligentnych ludzi mówili, ta grupa mówiła, że no, Chrystus nie jest Bogiem. No, w momencie, kiedy no to jest fascynujące, że jest człowiekiem i Bogiem. I to jest to, co cały czas fascynuje to misterium i mamy całe życie się pogłębiać i żyć na codzienno. To jest dla mnie, to mnie fascynuje i próbuję temu żyć.
Może parę... Co? Tak? Może parę słów z mojej strony. Ja sądzę, nie mówię, że ja wiem, tylko ja sądzę, od kiedy jesteśmy wyrzuceni z raju, jesteśmy sami odpowiedzialni dla wszystko, co zrobimy.
Dzisiaj istnieją nawet nowe bogi, to znaczy najmniej jeden, pieniądze, który jest bardzo szkodliwy dla wiary, myślę. I przepaść między biednymi, bogactwem i bogactwem dalej rośnie. I myślę, dla tych, którzy na drugą stronę stoją i coraz więcej mówią, statystyki są to i będą to, na te mówi się, jeśli Bóg nie istniałby, byłoby potrzeba go stworzyć. Ja myślę, to dużo mówi, a nadal pytam, dlaczego Bóg nie dał nam dobrą wolę zamiast wolną wolę. Ja osobiście chciałbym być dobrym człowiekiem. I to w każdej sytuacji czuję, to jest to, co ja chciałbym osiągnąć, obojętnie co. I może by to jest Bóg, a ja powiem, to jest po prostu przyroda. Dziękuję.